Szymon Kopeć, witam w programie Gość Dnia, a dzisiaj moim i Państwa gościem jest prezydent Siemianowic Śląskich, pan Rafał Piech. Dzień dobry.
Witam, panie redaktorze, witam państwa.
Na Pana mediach społecznościowych możemy zaobserwować, że w Siemianowicach sporo się dzieje, jest sporo zmian. No i tutaj nasuwa się pytanie, z czego jest Pan najbardziej dumny jako prezydent? Powiedzmy, biorąc pod uwagę ten ostatni rok.
Ten ostatni rok, to znaczy ja myślę, że sam jeden rok to jest zbyt mało. My zrobiliśmy takie podsumowanie tych dwóch kadencji i jak zaczęliśmy zliczać te wszystkie inwestycje, które udało się zrealizować, wyszło nam pół tysiąca inwestycji. Kiedy zaczęliśmy zliczać, ile to kosztowało, no to pół miliarda, 500 milionów wydaliśmy w te 8 lat na inwestycje. I to, co też cieszy na pewno, 500 milionów złotych pozyskanych środków zewnętrznych. Więc to pozwoliło przeprowadzić pewną metamorfozę w mieście, przebudować ją, przebudować to miasto. Ale takim największym chyba sukcesem dla mnie tego ostatniego roku to jest przyciągnięcie do miasta inwestora, polski kapitał, spółka Cognor, gdzie dzisiaj już buduje się najnowsza, najnowocześniejsza walcownia kształtowników prętów w Europie. I to jest chyba jeden z największych takich sukcesów, bo ja sam jestem hutnikiem, moja rodzina, no i połowa miasta, można powiedzieć, to byli hutnicy. Ten zakład zatrudniał 6 tysięcy osób, no i dzisiaj huty praktycznie zostały przecież zlikwidowane, zamknięte. No, polityczne decyzje, błędne bardzo myślę, bo wiemy, że dzisiaj w Niemczech, we wszystkich państwach na potęgę rozwija się hutnictwo. No więc tym bardziej się cieszę, że huta wróciła do Siemianowic Śląskich, więc to na pewno jest jeden z takich większych sukcesów. Potężna też spółka Philips Medisize, która też wybudowała swoją potężną siedzibę w Siemianowicach Śląskich, więc z jednej strony mnóstwo inwestycji, ale też to, co dla nas jest bardzo ważne, pozyskiwanie mocnych inwestorów, szczególnie tam, gdzie jest ten polski kapitał też, no bo to są setki miejsc pracy.
No bo warto wspomnieć, że ta nowa walcownia powstaje w miejscu tej starej huty, prawda?
Tej starej, tak, no tam brakowało raptem 20 milionów, żeby uruchomić w 90. latach tą walcownię. To był najnowocześniejszy sprzęt na tamten czas. No dzisiaj została, no może parę lat temu została pocięta, wyzłomowana. Część tamtego sprzętu chyba kupiła Wielka Brytania czy Francja do swoich walcowni. No a zostały hale. No więc cieszę się, bo to będzie taka, można powiedzieć, perełka, inwestycja na poziomie miliarda złotych.
Zawsze stara się Pan stawiać na polskich przedsiębiorców?
Tak, kładę duży nacisk. To jest dla mnie bardzo ważne, bo widzę, jakie są proporcje, jeżeli chodzi o zachodni kapitał w Polsce, a jaki jest w innych państwach Europy. I tam jest 70% rodzimego kapitału, a w Polsce 75% to jest kapitał zachodni, a zaledwie 25% nasz rodzimy polski. Więc jestem patriotą lokalnym, jestem patriotą, kocham mój kraj i przede wszystkim uważam, że powinniśmy też jako samorządowcy stawiać na to, żeby przyciągać właśnie takich inwestorów, gdzie mamy przynajmniej ponad 50% polskiego kapitału i tak też czynię.
I tu myślę, że też widzowie będą ciekawi, kiedy ta walcownia ruszy, kiedy zacznie się produkcja.
To wiemy, rozruch jest planowany na marzec 2025, czyli za równy rok będzie pierwszy rozruch. To jest po prostu tak duże tempo. Rozmawiałem z właścicielem, z prezesem chyba tydzień temu, więc zapewniał mnie, że pomiędzy lutym a marcem będzie już rozruch nowej walcowni. Także to bardzo cieszy.
No i też nowe miejsca pracy, prawda?
Tak, to są setki miejsc pracy. Tu z jednej strony Philips Medisize, tu walcownia. Mnóstwo przecież tych firm, zakładów, które powstało, które się powiększały. No to jest gdzieś około 2,5 tysiąca miejsc pracy na pewno w sumie.
No i mówimy o takich dużych przedsiębiorstwach. A jakie przykładowe mniejsze inwestycje udało się przez te lata zrealizować?
Panie redaktorze, ja pozwoliłem sobie przygotować, bo nie sposób tego wymienić, bo jeżeli to jest ponad 500 inwestycji, gdzie sami zaczęliśmy liczyć, miasto na prawach powiatu, Siemianowice, 60 tysięcy mieszkańców, 30 szkół, przedszkoli, szkół ponadpodstawowych, bo to miasto na prawach powiatu, więc kiedy zliczyliśmy same termomodernizację przedszkoli, szkół, to mamy 17 budynków, które udało nam się stermomodernizować.
Mhm. Czyli jest tego sporo. Mhm.
71 budynków mieszkalnych udało nam się też w tym czasie stermomodernizować. Wybudowaliśmy 23 boiska wielofunkcyjne, 40 km ścieżek rowerowych. Wyremontowaliśmy 51 km dróg, 26 km chodników, 1500 miejsc parkingowych, 36 placów zabaw, 14 siłowni, 2 pump tracki, 2 skateparki. No i oczywiście to, na co kładłem też duży nacisk, bo Siemianowice są miejscem bardzo zielonym. Choć miasto poprzemysłowe, pohutnicze, pogórnicze, no to jednak ponad 50% terenów miasta to są tereny zielone, więc wiedziałem, że nie możemy konkurować z Katowicami, no bo wiadomo, to jest stolica regionu, więc my jesteśmy bardziej taką, można powiedzieć, sypialnią, więc stworzyliśmy ofertę na weekend i na całe życie. Przyjedź, zamieszkaj, spędź weekend, więc dużo zieleni, dużo skwerów, parków, stawów, które spowodowały, że Siemianowice stały się atrakcyjne i ludzie zaczęli kupować mieszkania, apartamenty, domy w Siemianowicach Śląskich. No więc też te tereny zielone, Park Rzęsa, Park Hutnik, Górnik, Pszczelnik, Ludowy, Bytkowski, Stawy Brysiowe, no i oczywiście Lasek Bytkowski oraz modernizacja 141 pustostanów, remont chyba 200 klatek w naszym zasobie mieszkaniowym. No, dużym problemem na Śląsku, jak pan wie, są familoki, czyli te nasze kamienice.
Mhm.
Tutaj potrzeba setek milionów złotych. Tutaj sobie bez wsparcia programów rządowych nie poradzimy, ale o tym myślę będziemy mówić później, co przed nami. Ja może tak jeszcze podsumuję króciutko, co udało nam się zrobić. Pałac Rajbabenów, czyli przepiękny zameczek, który już można powiedzieć się sypał, jest w pełni zmodernizowany za kilkanaście milionów złotych. Pływalnia miejska, najstarsza pływalnia miejska funkcjonująca w Polsce, a czwarta w Europie.
W Polsce. Mhm.
To jest też taka perełka i praktycznie pozyskaliśmy środki, zmodernizowaliśmy od stóp do głów całkowicie. Modernizacja szpitala miejskiego, no szpitale powiatowe to jest największa bolączka wszystkich chyba samorządowców i prezydentów w Polsce, bo to są najmniej dofinansowane szpitale, gdzie miasta niestety samorządowcy dokładają grube miliony do szpitali powiatowych, ale mimo tego stermomodernizowaliśmy 3 nowe bloki operacyjne, znaczy jeden blok, 3 sale operacyjne, do tego nowy tomograf, więc też zmienia się te oblicze szpitala miejskiego w Siemianowicach Śląskich. I to, z czego jestem też bardzo dumny, to kompleksowa rewitalizacja całej takiej mini dzielnicy Nowy Świat, czyli kilkadziesiąt budynków takich, które miały już prawie 100 lat, wymiana dróg, podłączenie do centralnego ogrzewania i to się udało zrobić kompleksowo. Piękna dzielnica, podświetlona, wygląda bardzo ładnie. Tak jak już mówiłem, siemianowickie szkoły, nasz park Pszczelnik, który udało nam się też w pełni zmodernizować, i lodowiska. No wiele, wiele atrakcji do dzieci. Do tego oczywiście też stawiamy bardzo duży nacisk na seniorów.
Mhm.
To jest taka grupa dla mnie też szczególna, ta najbardziej doświadczona, gdzie zawsze zaciągam jakieś porady od tych wspaniałych naszych kochanych seniorów i tutaj staramy się też im zapewnić jakoś ten czas. Organizujemy dużo wycieczek, kuligów, biesiad dla nich, konsultacje, dzieje się tak naprawdę.
Czyli dzieje się.
No i oczywiście to, z czego tak można powiedzieć najbardziej teraz się cieszę, bo mam też dobry kontakt z młodymi ludźmi, jestem po spotkaniach z maturzystami we wszystkich szkołach średnich. No i padła taka propozycja, mówią, panie prezydencie, nie mamy takiego chilloutowego miejsca, klubu kawiarni w Siemianowicach, może coś by się udało. I praktycznie, faktycznie udało nam się, bo mamy takie jedno miejsce wyremontowane, około chyba 100 metrów ma. Przygotowaliśmy taką klubokawiarnię, gdzie młodzież w Siemianowicach Śląskich za okazaniem legitymacji która się uczy w Siemianowicach bądź mieszka w Siemianowicach, nawet studenci mogą przyjść, fotele, sofy, PlayStation, kawa, herbata za darmo, a wszystkie produkty za okazaniem legitymacji są o 50% tańsze.
Mhm. I młodzież faktycznie angażuje się przez to w to życie miasta?
Było... Tak, ja jestem w ogóle w szoku po tych spotkaniach z maturzystami. Muszę powiedzieć, że nie spodziewałem się, oni są bardzo dojrzali, bardzo rozsądnie myślą, rezolutni.
Mhm.
No, te pytania, które zadawali, dotyczyły między innymi komunikacji, tramwajów, rozwoju miasta, jakichś właśnie takich miejsc dla nich. Więc to był taki fajny czas dla mnie, gdzie ja mogłem sobie to wszystko ponotować, pospisywać, a dzięki temu dzisiaj wdrażamy te rozwiązania też dla młodych ludzi, no bo oni są przecież naszą przyszłością.
Jasne. Mówił pan też o boiskach, 23 obiekty. To są boiska stricte do piłki nożnej, czy to są bardziej takie ogólne?
Tak, jedno takie, można powiedzieć, wyjątkowe boisko to jest pełnowymiarowe boisko, które robiliśmy w Parku Pszczelnik po byłym boisku hokejowym ze sztuczną trawą.
Mhm.
Oświetlone, zamknięte, takie naprawdę wysoki poziom. Jedno boisko mamy wielofunkcyjne, czyli lodowisko razem z boiskiem. Kilkanaście boisk wielofunkcyjnych, czyli piłka nożna, siatkówka, koszykówka. Dwa boiska z tego co pamiętam, do siatkówki, do piłki plażowej. No więc tak naprawdę no, z 90% tych boisk to są wielofunkcyjne z tartanu, z tą bezpieczną nawierzchnią.
Mhm. No i tu też pojawia się pytanie, mówimy o niewątpliwych sukcesach miasta, no ale co według pana jest jeszcze do poprawy w Siemianowicach Śląskich?
O, jeszcze jest troszkę do zrobienia, bo tak jak mówię, to jest miasto, które ma swoją historię i największą bolączką dzisiaj na pewno jest substancja mieszkaniowa, czyli 300 budynków, które mamy, które no niszczeją, ulegają procesowi degradacji przez no kilkadziesiąt lat braku tych środków. No i teraz myślę, może można powiedzieć o tym, co przed nami.
Mhm.
Więc to, co też bardzo cieszy, rekordowy budżet, pół miliarda, ponad pół miliarda przekroczył już budżet miasta. Jeżeli chodzi o zadłużenie, bo to jest też ważny temat, dużo ludzi podnosi, pyta, jak zadłużenie miasta. No więc jak zrobiliśmy taki przekrój, przeanalizowaliśmy, jak to wygląda w naszej metropolii, jesteśmy jednym z najmniej zadłużonych miast o najniższym wskaźniku zadłużenia, 25% zadłużenia.
Jak to się ma porównywalnie do innych miast?
Różnie jest 33, 40, 60, niektóre miasta ponad 60.
Mhm.
Różnie to jest, ale można powiedzieć, że plasujemy się w tej czołówce najmniej zadłużonych miast i to mnie też bardzo cieszy. Rekordowa kwota na inwestycje, jeszcze tyle nie przeznaczaliśmy w mieście, 120 milionów przeznaczamy w tym roku na inwestycje miejskie. 100 milionów, prawie 90 milionów pójdzie na renowację i remonty kamienic. To, co, tak jak mówię, jest bardzo ważne dla nas. Też w dalszym ciągu inwestycje drogowe, czyli dostosowanie I udało nam się pozyskać też kilkadziesiąt milionów na dzielnicę Srokowiec, gdzie będziemy robić cały układ drogowy po to, aby otworzyć kolejną przestrzeń pod przyszłych inwestorów. To jest też dla nas szalenie ważne, no bo wiemy, że to są nowe inwestycje, ale to są też wpływy do budżetu z podatków, no, z których miasto się utrzymuje.
Mhm. Te 120 milionów na inwestycje miejskie, to jakieś konkrety, na co to dokładnie ma iść?
Tak jak już powiedziałem, 90 prawie milionów, większość to są remonty pustostanów, kamienic, elewacje, wymiana okien.
Mhm.
To jest jak gdyby dla mnie też taki priorytet. Oprócz tego oczywiście hala sportowa, która wyczekiwana, czyli zamknięta hala sportowa przy zespole szkół sportowych, taka już wielofunkcyjna dla naszych młodych, dla piłkarzy, dla hokeistów, bo Siemianowice słyną też z hokeja na trawie.
Mhm.
Oczywiście w dalszym ciągu też renowacje parków, skwerów, kolejne inwestycje drogowe, kolejne ścieżki rowerowe. No, mnóstwo tych inwestycji będzie.
Czy to się też jakoś pokrywa z tą renowacją familoków, o których pan wspomniał? Czy to jest jakby, te familoki to jest całkowicie inny projekt?
To jest właśnie to, te 90 milionów, prawie 100, to są środki, które będą przeznaczone na renowację właśnie tych familoków, czyli
Mhm.
tak jak już powiedziałem, nasza największa bolączka, bo często zresztą jak jestem w kontakcie na Messengerze z mieszkańcami, dostaję właśnie informację, że tu jest problem, tu jest gdzieś jakaś wilgoć. No więc staramy się na tyle, na ile możemy. Cieszymy się, że udało nam się pozyskać bardzo duże środki, bo dzięki temu będziemy mogli przynajmniej kilkadziesiąt kamienic w przeciągu 2 lat zmodernizować.
No czyli to zadłużenie nie powinno <laughs> się zwiększać, powiedzmy procentowo, to...
Nie, sytuacja jest stabilna. Ostatnio był wywiad też z naszą panią skarbnik, która analizuje dokładnie te wskaźniki wszystkie i można powiedzieć, że naprawdę sytuacja jest stabilna. Proszę zobaczyć, 500 milionów środków zewnętrznych, które zostały pozyskane, więc no nie sposób też nie wziąć zobowiązań na wkłady własne. Jeżeli bierzemy 50-60 milionów zobowiązań, żeby pozyskać 500, no to w życiu byśmy nie zrobili tylu rzeczy, gdyby nie zaciągnięcie też tych zobowiązań. Zaciągamy 50, mamy 500. No to jest wiadome. Więc oczywiście też ten czas kampanii, który przed nami będzie taki dość trudny, bo wiemy doskonale, że będzie wielu kontrkandydatów, którzy za bardzo nie mają się czym pochwalić, więc bardziej będą atakować.
Mhm.
Za bardzo nie mają co, no więc wymyślają różne rzeczy. Czasem mi się zarzuca to, że jestem osobą wierzącą, jestem katolikiem, więc próbuję się to ośmieszać, choć ja uważam, że mieszkańcy wiedzą, jestem normalnym, pozytywnym, wesołym człowiekiem z ogromnym poczuciem humoru.
I myślę, że każdy z nas powinien szanować to, czy ktoś jest wierzący, czy jest niewierzący. Powinniśmy to uszanować.
Oczywiście.
Ja szanuję każdego człowieka, jestem prezydentem każdego mieszkańca Siemianowic, niezależnie czy jest wierzący, czy jest niewierzący. I myślę, że każdy też uszanuje to, że jestem patriotą, kocham Polskę, dlatego też tak ważna dla mnie jest ta Polska, dlatego tak często wypowiadam się też na tematy jak gdyby Polski, tego, co się dzieje w naszej ojczyźnie, bo tak jak pan wspomniał na początku, polski kapitał, polskie rolnictwo, to też wszystko jest dla mnie ważne. Jeżeli jestem lokalnym patriotą, to jestem też tym patriotą, gdzie Polska dla mnie jest bardzo ważna.
No i tutaj na koniec nasuwa się pytanie, jak się pan czuje na siłach przed tą całą kampanią, przed wyborami? Jest pan pozytywnie nastawiony?
Tak, ja myślę, że moją kampanią będzie tak naprawdę pokazanie tego wszystkiego, co zrobiliśmy. Ja nie mam zamiaru robić jakiejś kampanii z pompą, tylko po prostu zawsze uważam, że to się powinno bronić. Po czynach poznaje się człowieka, po owocach, a nie po tym, jak krytykuje, jak pięknie mówi, tylko tak naprawdę, czy jest skuteczny. Ja myślę, że mieszkańcy też oceniają mnie i prezydenta po skuteczności, widzą, co się stało. Zresztą 5 lat temu ten rekordowy wynik 84% prawie to był drugi wynik w Polsce, tylko Wałbrzych chyba miał 0,3% więcej. Też przy wielu kontrowersjach, gdzie tam mi zarzucano różne rzeczy, ale jednak ludzie przede wszystkim patrzą na to, co samorządowiec przez te 5 lat zrobił. A my, myślę, zrobiliśmy rekordową ilość inwestycji, których nie udało się przez ostatnie 25-30 lat samorządu zrobić w mieście, więc to jest, myślę, też wielki sukces mój i moich współpracowników, którym bardzo za to dziękuję, radnych, bo to jest nasz wspólny sukces i mieszkańców, bo my wsłuchujemy się w głos Siemianowiczan.
No i tutaj musimy postawić kropkę, także bardzo dziękuję panu za rozmowę. Moim i państwa gościem był prezydent Siemianowic Śląskich Rafał Piech. Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Do zobaczenia, bardzo dziękuję.